Mieszkowice, miasteczko ukryte na polskim szlaku krzyżowców, gdzie kamienne mury przetrwały wieki, a brukowane ulice wciąż szepczą o dawnych czasach. Tu każda cegła, każda baszta i każdy zaułek kryje w sobie opowieść o rycerzach i kupcach, o krzyżowcach i mieszczanach, o miłości, zdradzie i odwadze. To właśnie w Mieszkowicach latarnia potrafi zapłonąć bez ognia, zegar ratuszowy zdradza kłamców, a herb miasta przypomina o pradawnej sile, która strzeże jego mieszkańców. Zapraszam Was do wysłuchania legend, które nie tylko opowiadają historię, ale sprawiają, że Mieszkowice ożywają na nowo, pełne tajemnic, magii i dawnych szeptów, których echo niesie się po murach aż do dzisiaj. Legenda pierwsza o niedźwiedziach z Mieszkowickiego Boru. Działo się to w czasach, gdy ziemię dzisiejszych Mieszkowic porastała dzika, nieprzebyta knieja. Nikt jeszcze nie budował murów, nie brukował ulic, nie stawiał kościołów, tylko lasy, jeziora i bagna kryły w sobie pradawne tajemnice. Wśród tych ostępów rósł dąb tak stary, że ludzie nazywali go słupem czasu. Mówiono, że duchy przodków chronią go, a zwierzęta składają pod nim hołd naturze. Pewnego dnia do lasu zawędrowali osadnicy, którzy postanowili założyć tu gród. Karczowali, budowali, palili ogniska, aż pewnej nocy las się rozgniewał. Nadciągnęła burza, drzewa łamały się jak zapałki.
A spod ziemi wyłoniły się dwa olbrzymie niedźwiedzie. Miały oczy jak węgle i futra tak ciemne, że nawet noc ich się bała. Stanęły przed dębem i zaryczały donośnie. Tak, że słychać je było aż po Cedynię. Ludzie zadrżeli, sądząc, że śmierć przyszła po nich. Ale wtedy z mroku wyszła starucha zielarka, która znała mowę zwierząt i lasu. Położyła dłonie na ziemi i wyszeptała. Las nie żąda krwi, żąda szacunku. I wtedy niedźwiedzie przemówiły, nie słowami, lecz obrazami w sercach ludzi. Pokazały im, że tylko ten, kto wznosi gród w zgodzie z przyrodą, może przetrwać. Ludzie zrozumieli, przenieśli osadę nieco dalej, zostawili stary dąb nienaruszony, a wokół posadzili nowe drzewa. Od tej pory dwa niedźwiedzie stały się opiekunami osady. Pilnowały jej w snach i w czasie burz. Kiedy nadszedł czas nadania miastu herbu, starzy ludzie przypomnieli sobie o tamtej nocy. I tak właśnie powstał znak Mieszkowic. Dwa niedźwiedzie stojące po bokach drzewa, które już nie jest tylko dębem, lecz symbolem życia, pamięci i harmonii między człowiekiem a naturą. Mówi się, że w bardzo ciche noce, gdy wiatr szumi w liściach wokół ulicy Kościelnej, można usłyszeć pomruk dwóch pradawnych strażników, którzy nadal czuwają, jak w herbie nad Mieszkowicami. Legenda druga o baszcie prochowej w Mieszkowicach, czyli jak ogień zaprzyjaźnił się z kamieniem. W dawnych czasach, gdy mury Mieszkowic były świeżo wzniesione, a zbrojni rycerze strzegli bram przed najeźdźcami z zachodu i południa, W północnym narożniku miasta stała baszta niezwykle ważna. To właśnie tam przechowywano proch strzelniczy, ląty, beczki z saletrą i czarną substancję, którą w tamtych czasach zwano diabelskim pyłem. Ludzie bali się tej baszty. Mówiono, że kto zbyt długo tam przebywa, ten słyszy szepty, jęki ognia, krzyki bitew i szepty głosów z przeszłości. Pewnego dnia młody chłopiec imieniem Jasiek, syn miejskiego prochmistrza, zakradł się do baszty. Jego ojciec zabronił mu tam wchodzić, twierdząc, że to miejsce nie dla dzieci, ale chłopiec miał odwagę większą niż rozsądek. Gdy wspiął się po schodach, zapalił świecę i spojrzał na drewniane półki pełne beczek i worków. Wtedy usłyszał głos. Nie straszny, nie zły, raczej stary, zmęczony i poważny. Nie jestem potworem, choć mnie tak nazywają, powiedział płomień z jego świecy. Jestem ogniem, daję światło, ciepło, siłę, a jeśli nie szanujesz mojej natury, staję się zgubą. Jasiek zamarł, ale płomień mówił dalej. Ta baszta to miejsce prób. Tu ludzie uczą się, czy mają serce do odpowiedzialności. Proch to nie zabawka, to moc. Od tej pory Jasiek odwiedzał basztę codziennie. Już nie z ciekawości, lecz z szacunkiem. Stał się uczniem ojca i strażnikiem tajemnicy ognia. Kiedy dorósł, uratował miasto przed katastrofą. Gdy piorun uderzył w dach wieży, znał każdy zakątek, wiedział, jak rozbroić niebezpieczeństwo. Ocalił Mieszkowice, a ludzie odtąd nie bali się już baszty, lecz traktowali ją jak miejsce mądrości i czuwania. Mówi się, że do dziś nocami na szczycie baszty prochowej można zobaczyć nikłe światło, jakby ktoś tam wciąż czuwał z zapaloną świecą. I może to sam Jasiek, albo duch ognia, który tylko czeka, by przypomnieć ludziom, że z ogniem, jak z legendą, trzeba obchodzić się z pokorą.
Legenda trzecia o ratuszu, który zna wszystkie sekrety Mieszkowic. Czyli o zegarze, co milczy, gdy prawda jest zbyt ciężka. Dawno, dawno temu, gdy Mieszkowice rosły w siłę, a rynek tętnił życiem, postanowiono zbudować ratusz. Serce miasta, miejsce, gdzie sprawiedliwość miała rządzić, a Rada Miejska dbać o porządek. Zbudowano go solidnie z cegły, z wieżyczką i zegarem, który wybijał godziny codziennego trudu i świątecznej radości. Ale mało kto wie, że ten zegar był inny niż wszystkie. Mówi się, że do mechanizmu zegara pewnej nocy zakradł się czas sam w sobie, zmęczony, znudzony tym, że nikt go nie słucha, nikt go nie docenia. Zaklął więc zegar w magiczną klątwę. Od tej pory miał nie tylko odmierzać godziny, ale także przechowywać wszystkie tajemnice, które wypowiedziano w murach ratusza. A że sekretów tam było wiele, oj wiele, od nieuczciwych kupców przez zakochanych aż po wojenne knowania i tajne układy. Zegar nabrzmiewał od wiedzy i milczenia. I tak zegar stał się nie tylko mechanizmem, ale żywą pamięcią miasta. Legenda głosi, że raz na 100 lat, w noc przesilenia zimowego, zegar zatrzymuje się na minutę i wtedy przez krótką chwilę, jeśli przyłoży się ucho do ściany ratusza, można usłyszeć szepty. Nie mów nikomu. Pod stołem, nieoficjalnie. Zakochałem się w córce radnego. Zagłosuj na mnie, a dostaniesz. Niektórzy mówią, że właśnie dlatego nigdy nie zainstalowano w wieży nowoczesnych systemów, bo czasem lepiej, żeby czas nie mówił zbyt wiele. Ale są też tacy, którzy wierzą, że zegar ma jeszcze jedną moc. Gdy ktoś kłamie na sali obrad, wskazówki zaczynają się kręcić w drugą stronę. I wtedy rada milknie, a każdy patrzy po sobie, wiedząc, że ratusz mieszkowicki nie znosi kłamstwa. Dlatego w Mieszkowicach mówi się: kłam, jeśli musisz, ale nie przy ratuszu, on pamięta wszystko.
Legenda czwarta o krzyżowcu, który zgubił miecz i znalazł serce, czyli jak Mieszkowice weszły na polski szlak krzyżowców. W czasach, gdy rycerze w białych płaszczach z czarnym krzyżem wędrowali z zachodu na wschód, wzdłuż dzisiejszego polskiego szlaku krzyżowców, Mieszkowice były miejscem, gdzie kończyła się dzicz, a zaczynała ziemia ludzi odważnych. Miasteczko było niewielkie, lecz otoczone murem, z wartowniami, świątynią i duszą, której nie zdołała złamać żadna wojna. Pewnej jesieni, gdy liście czerwieniły się od deszczu, do bramy Mieszkowic przybył samotny krzyżowiec. Nieco starszy, niż by się po wojowniku spodziewano, z blizną na czole i bez miecza u boku. Przedstawił się jako Sir Gottfried z Nadrenii, uczestnik wyprawy, który po wielu bitwach porzucił broń, bo nie mógł już unieść krwi na rękach. Zamiast przemocy niósł teraz ziarno. Każde miasto na szlaku zna miecz, ale czy zna chleb? Mawiał. Zamieszkał przy murze miejskim, gdzie założył ogród, a wkrótce nauczył miejscowych piec chleb z ziaren, który przywiózł z południowych krajów. Aromatyczny, ciemny, jak ziemia, ale miękki w środku, jak dobre serce. Ludzie go pokochali, ale była jeszcze jedna, która pokochała go inaczej. Córka miejskiego pisarza, Małgorzata, piękna, bystra i uparta jak każdy, kto w Mieszkowicach przyszedł na świat. Miłość ich była cicha, jak poranna mgła nad jeziorem Mieszkowickim, lecz silna jak kamień w miejskich murach. Legenda mówi, że gdy zakonni posłańcy przybyli, by wezwać Gotfryda do powrotu do walki, odmówił. Zamiast miecza wręczył im chleb, zamiast zbroi worek nasion, a zamiast pożegnania ślub z Małgorzatą na miejskim rynku.
Rycerze odeszli z niesmakiem w ustach, ale stare kobiety przy murze powiedziały tylko jedno. Niech i tak się zapisze w kronice, bo nie każdy krzyżowiec walczy z mieczem. I od tej pory Mieszkowice przestały być tylko punktem na mapie, stały się miejscem na szlaku krzyżowców, gdzie nie tylko stal, ale i serce miało swoją wagę. Do dziś mówi się, że kto wędruje szlakiem i zatrzyma się w Mieszkowicach, powinien zjeść kawałek chleba i spojrzeć w stronę ratusza. Tam, gdzie podobno wyrzeźbiono na jednej z cegieł mały, krzywy krzyż i kłos pszenicy, znak Gotfryda, krzyżowca, który zgubił miecz, ale znalazł sens. Legenda piąta o mieszkowickich murach, które szeptają przeszłością. Dawno, dawno temu, gdy Mieszkowice nazywano jeszcze Byrwalde, a granice między ziemiami Pomorza i Brandenburgii były płynne jak rzeka Kurzyca, wznoszono wokół miasta potężne mury obronne. Zbudowane z kamieni i cegieł, miały nie tylko chronić mieszkańców przed napadami husytów czy grabieżcami z puszcz, ale i skrywać pewien sekret, który znany był tylko wtajemniczonym. Mówi się, że budowniczy murów, mistrz Kondrat, człowiek surowy, milczący, ale niezwykle biegły w sztuce murarskiej, zawarł w konstrukcji murów zaklęcie ochronne. Nie była to jednak magia czarna, jak niektórzy szeptali po karczmach, lecz stara, zapomniana wiedza słowiańska, którą mistrz Kondrat odziedziczył po swojej babce, ostatniej wiedźmie z Puszczy Cedynia. Podobno w każdy kamień wmurowany w ścianę szeptano imię jednego z mieszkańców Mieszkowic, jakby dusza miasta została zamknięta w kamieniu. Dlatego mury nigdy nie runęły, nie poddały się wojnom, wichrom, ni pożarom.
Bo to nie były zwykłe mury, to była kamienna pamięć miasta. Legenda głosi, że raz w roku, w noc równonocy jesiennej, gdy wiatr wieje od rzeki, a księżyc staje wysoko nad basztą prochową, mury zaczynają szeptać. Kto odważy się przyłożyć ucho do starej cegły, usłyszy szepty dawnych mieszczan, ich radości, lęki, pieśni i modlitwy. Podobno jeden z tych głosów to sam mistrz Konrad, który pilnuje, by zaklęcie nie zostało przerwane. Pewnego razu jeden z burmistrzów, ambitny i nowoczesny, chciał rozebrać część muru, by postawić tam parking. Gdy pierwsze kamienie zaczęto wyjmować, ziemia zadrżała, a z wnętrza murów rozległ się tak potężny jęk, że wszyscy robotnicy uciekli, a burmistrz tej samej nocy odwołał pracę. Od tamtej pory nikt nie odważył się tknąć murów Mieszkowic. Stoją niemal w całości do dziś, jak świadkowie czasu, ale i jak strażnicy duszy miasta. A ci, którzy przechadzają się w ciszy tuż po zmroku, czasem słyszą cichy szept wiatru między basztami. Pamiętaj, kto był przed tobą. Mury wiedzą, mury czuwają. Legenda szósta o ostatniej latarni, która nie zgasła. Działo się to w Mieszkowicach, gdy miasto było jeszcze pełne gwaru, powozów i gazowych świateł. Wzdłuż brukowanych ulic stały latarnie, smukłe, żeliwne, z żółtym płomieniem w środku.
Co wieczór pojawiał się latarnik, staruszek imieniem Bartłomiej, który zapalał je jedną po drugiej, niosąc płonącą żerdź, jakby w dłoni trzymał ogień samego Prometeusza. Ale jedna latarnia, ta przy ulicy Kościelnej, była inna. Mówiono, że nie chciała zgasnąć. Kiedy w XX wieku nadeszła elektryczność, latarnie gazowe gaszono na zawsze. Rozbierano je lub przerabiano, ale latarnia przy Kościelnej 2 zawsze się opierała. Gdy próbowano odłączyć ją od sieci gazowej, płomień trzaskał jak rozgniewany duch. Gdy ją zdemontowano, następnej nocy pojawiła się z powrotem na swoim miejscu. Ludzie mówili, że Bartłomiej, który dawno zmarł, przychodzi nocą, by zapalić ją ponownie. Legenda głosi, że ta latarnia była dziełem jego ukochanej Klarisy, córki kowala. Gdy umarła na zarazę, Bartłomiej poprosił ją w ostatnich chwilach, by nigdy nie dopuściła, by noc pochłonęła Mieszkowice całkowicie.
Zapalę dla ciebie jedną światłość, która nigdy nie zgaśnie.
Wyszeptała, a jej dusza miała zamieszkać w lampie. Od tamtej pory, nawet w najciemniejsze noce, światło przy Kościelnej nie zgasło. Nie pali się elektrycznie, nie płynie tam gaz, ale jeśli ktoś przejdzie tamtędy samotnie po północy i spojrzy na latarnię, może zobaczy odbicie młodej dziewczyny z kwiatkiem w dłoni Klarisy i usłyszy cichy głos.
Światło nie gaśnie tam, gdzie ktoś wciąż pamięta.
Zauroczony pięknymi szlakowymi legendami z Mieszkowic, wsiadam w samochód, jadę do Morynia na kolejną przygodę ze szlakowymi legendami. Ale to już w następnym odcinku podcastu, na który serdecznie zapraszam.